Yo. Witam was w gameplayu z gry Watch Dogs. Jeżeli ktokolwiek wie coś o tej grze, na pewno ma świadomość, że główną naszą bronią jest palec. Tak, palec. Bo za jego pomocą rozpierdolimy całe miasto. W chuj. Em, za waszej nieobecności to, czego nie widzieliście, to się praktycznie nic nie stało, po prostu przemieściłem się z punktu A do punktu B po mieście i rozpocząłem em, kryjówkę gangu, tak to się bodajże nazywa, i po prostu ją teraz zrobię. I na pewno jakieś tam najbliższe misje. Dobra. Mamy się chyba dostać gdzieś tam. Spoko. Pożyczymy sobie twój samochodzik. I tak go nie chcesz. Jesteś biedna. Dzwonisz na policję? Nie. Dobrze. Prawilna babka. Nie frajerzy. Dobra, i wio. Z pełnych czterystu koni. Nie było na YouTubie nowych odcinków od bodajże pięciu dni. Jest to spowodowane tylko i wyłącznie tym, że pojechałem na krótką wycieczkę do Chin, do mnichów z zakonu Shaolin. Poznałem tam najtajemniejsze z tajniki YouTube'a, kurwa jak to brzmi, e, i e, zdałem internet. To znaczy zaliczyłem test z internetu ze znajomości wszystkich części YouTube'a. Poznałem i analizowałem wszystko i wszystkie tajniki em, twórczości PewDiePie'a, T-Void'a i innych sławnych YouTuberów. Teraz spróbuję zastosować je w moim prostym życiu, czyli na naszym kanale. O, bądź ninją raz w życiu chociaż. O Boże! Dobrze, że jestem czarny, to mnie nie zauważył. Dobra. I tak zróbmy to prawilnie. Ty nas nie widzisz? Wiedziałem, bo jesteś tępy. Masz szloga. Sorry ziom, że tego nie przeczytałeś. Ale musiałem ci pakować pałą w dupę. Jezu, jak to gejowsko zabrzmiało. Ale od tego tu jesteśmy. Jesteśmy tu, żeby psuć wam psychikę. Dobra, tego zajdziemy od tyłu, bo on tak lubi. Nie!
I prawilnie go zbiliśmy w chuj, kurwa. Tego możemy tylko wysadzić. Włączmy sobie profile. Ty jesteś ziom naszym celem chyba. Sobie tak stoisz, nie pewnie sprawdźmy to. Jesteś celem, wiedziałem, dobra. Nie to, że nie robię tego na pewno pierwszy raz. Nie opłaca mi się go atakować, więc spróbujmy to zrobić po cichu. Tędy się nie da. Z drugiej strony spróbuję. To trzeba szybko zrobić bardzo. Tutaj nie mogą się na to patrzeć. Użyjmy wabika. O, jest. Jezu, widzą mnie. Włącz swoją super mega moc. Go nie mogę zabić. Tego bo nikt nie kocha. Ale mnie już lubią ludzie. Nie! Nie do mnie! Zabierz te materiały wybuchowe.
We're in big trouble over here!
Dobra, ruszaj się, idioto, bo on weźmie posiłki. A go obezwładnię. Prawilnie. Ładnie. Ładnie to wszystko wyszło. Teraz przeładuj. Pierdoło. I wejdź do jakiegoś autka. I wiej! I w dół. Powoli. Powoli. Nic się dodatkowo nie chcemy wpakować. No i idealnie wyjechaliśmy. Teraz tylko zbujać i będzie spoko. Pierdzielić zasady fizyki. Dobra, nie aż tak. No, ale też się udało.
He can't be far. Find him.
Mniej lub bardziej. O, cholera jasna. Zawracaj driftem. Kółeczkiem. Szybciej, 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 szybciej. Auć. To boli. You hurt me. Jedźmy sobie prosto tam. Potrąbmy na ludzi. Sorry, zio. Jest. Dobrze, że go tylko zraniłem. Daj hajs, daj hajs, daj hajs. On ma hajs. Mój hajs.
Keep looking.
Nie zauważył mnie, prawda? Czy mnie zauważył? Nie zauważajcie mnie, jesteście ślepi.
Just wasting time. He's long gone.
No i pięknie.
Dobra. Serio, mam już tak słabą reputację? Punkt zdolności. Otwórz drzewko zdolności. Czymże jest nasz punkcik? Jakby go tu prawilnie wykorzystać? Walka. Co to jest? Większa liczba ładunków wybuchowych? Nie, nie przyda mi się. To mi się nie przyda. To mi się przyda. O. Nie, cztery punkty i poszły w pizdu. Pomóżmy tym biednym ludziom. Mam tak złą reputację, że, że się to przyda. Jedź. Jedź, człowieku. Jedźże. Dobra. I po cichutku. To da się tu wejść? Zakładam, że tu jest nasz przestępca. Przestępczo, gdzie ty jesteś? Zakupy.
Hey there.
Co sobie mogę kupić? Granatniki, karabiny snajperskie. Gdzie są karabiny maszynowe?
You need a hand?
Może wszystkie. Eee... Nie, nie ma tego, co chcę. Dobra, wrócę za sekundkę. Dobra, wróćmy do tego, co robiliśmy. Życzysz miłego dnia, ale ja ci nie. Ho, ho, ho. Trolling. Gdzie jest nasz przestępca? Jest. To jest nasza potencjalna ofiara. Potencjalny przestępca już do niej idzie. O, chowaj się. No i dobrze. Nikt nas nie widzi. Czekamy. Dlaczego tylko dwadzieścia procent?
You called the cops on me? You stupid bastard! I had no choice. I've had enough.
Jezu, nie zabij go!
I don't know what to say. Thank you.
I prawilnie dostał.
Jeez, thank you.
Tak, to mój brat. A co jego pogonię? Dawaj mi autko. Dawaj mi auto. Znalazłeś bransoletkę, dobra. Spoko, dobrze wiedzieć. Pojedźmy do Lombardu. Co to jest? Jaka jest legenda? Nie. Misje, sklepy, Lombard to takie, takie nie wiadomo co. Gdzie to może być? Cyfrowe odloty. O Boże, nie lubię tego. Robiłem to już raz. Dziwne to jest. Tam jest odcinek, jak to robię. Zapewne. Gdzie jest Lombard? Lombard. Ciep, ciep, Lombard.
A, Lombard? Nie. Tu nie ma Lombardu. Tu też nie, kurwa, mać jego. Tak trudno serio znaleźć. Jest Lombard. Ale jedyny jest Lombard? Tu też jest Lombard, tu jest bliżej. Tu pojedziemy. Czemu nie? Jak wyjechać z tego parkingu? Tam. O, jedziemy. Do Lombardu i sprzedamy to, co zarobiliśmy, te nasze pierścionki. Jezu, tak, tak się nie da wyjechać z parkingu. Zróbmy to tak. Innym sposobem. I też jest dobrze. Jedź! Jezu, jak to śmiesznie wygląda. Jeszcze śmieszniej. Dobra. Mnisi Shaolin przekazali mi całą wiedzę na temat wszystkich słabych punktów. Praktycznie nic mi to nie da, bo powiedzieli też mi, że wszystko zależy od osoby. Lecz ja się poddam. Będę to robił nadal. Prawilnie jedź! Nie rozbijaj się wszystko! Jak pijany. Muszę skillsy moje jeździeckie poprawić. Jak to zrobię, będzie spoczko. Dobra, to się nie udało. To się wytnie. Jak ja to lubię mówić. Sorry, ziom. Jezu, jakim cudem tak daleko odleciał? Pobawmy się jego ciałem. Biedny cywil. Jeszcze ma spalone ubranko przez moje bicie. I wio. Co jest? Zlecenie Machera. Nie daje mnie to reputacji. Chyba, jeżeli dobrze myślę. To się mnie nie przyda w ogóle, bo ja muszę tylko poprawić reputację na tych dodatkowych rzeczach. Jedź tu. Czymże coś może nam dać sygnalizacja? Nie wiem. A dobra, przy, poś przy pościgu sygnalizacją możemy chyba rozpierdzielać samochody. Tak, dobra, możemy rozpierdzielać sygnalizacją samochody przy pościgu, tylko i wyłącznie. Bo tak to możemy sobie tylko światła zmieniać i potem w radiu pojawia się czasem, czasem komunikat, że e, tam jacyś wnerwioni ludzie dali pozew do burmistrza, że sygnalizacja jest chujowa i tak dalej. Bla bla bla. Ja jeszcze tylko pięćset metrów.
Dobra, musiałem się napić. Co to jest? C T U S L P. Nie chcę tego robić. Co, co? To już tego nie ma nawet. Jedziemy. Zaraz skoczymy do apteki i tu sobie kupimy apteczki. Znaczy nie apteczki, tylko leki na koncentrację. Dobra. Sprzedajmy moje hajsy. Znaczy to, co zdobyłem. Pierścioneczki jakieś tam mam. Daj hajs. No i prawilnie.
Hi.
Sprzedaj wszystko.
Hey, ¿qué pasó?
Eee, co mam?
Whatever you want, odds are I've got it.
Proszę. Daj mnie tego trochę. Wszystko mam już. Żegnam.
Thanks for the purchase.
Teraz pójdziemy sobie, wypłaćmy hajs. Dobra, dawaj hajs. I prawilnie. Jesteśmy osiemset sześćdziesiąt do przodu przecież. I co? Eee, co, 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 co mogę chować? <laughs> Przy bankomacie kampienie. Jezu. Dobra. To tutaj chyba, z tego co myślę, zakończymy ten odcinek. No, żegnam was, zapraszam was do wszystkiego, co chcecie. Rób ta se co chce, ta jak mawiał poeta. Pa, pa.